Nazywam się Atlas Reeves, ale większość ludzi mówi do mnie po prostu Reeves. Jestem mężem mojej licealnej miłości Lily od sześciu lat. Wcześnie zdecydowaliśmy, że nie będziemy mieć dzieci od razu, za bardzo ceniąc naszą niezależność. Może kiedyś, ale nie wcześniej niż w połowie naszych trzydziestych. Lily i ja pochodziliśmy z skromnych początków, dorastając w tym samym małym miasteczku fabrycznym, choć po przeciwnych stronach torów. Nasze ścieżki skrzyżowały się dopiero w ostatnim roku, kiedy oboje trafiliśmy na te same targi college'ów w centrum. Lily była wzorową uczennicą i zdobyła pełne stypendium naukowe na studia księgowe. Ja z kolei ledwo ukończyłam studia. Ale to, czego mi brakowało w mądrości książkowej, nadrabiałam mądrością uliczną i niestrudzoną etyką pracy. W wieku szesnastu lat założyłem własny biznes detailingu samochodowego, myjąc i woskując pojazdy dla lokalnych bilerów i zamożnych klientów. W wieku osiemnastu lat miałem zespół kilkunastu facetów pracujących dla mnie i kontrakty z połową salonów samochodowych w hrabstwie. W międzyczasie Lily szukała pracy ze swoim świeżo upieczonym dyplomem. Kiedy podeszła do mojego stoiska na targach z C V w ręku, od razu się w niej zakochałem. Nie szukam kogoś do mycia samochodów, powiedziała z nieśmiałym uśmiechem, ale może i tak chciałbyś mój numer. Zadzwoniłem do niej, zanim doszła do sąsiedniego stolika i zaprosiłem ją na kolację tego samego wieczoru. Sześć lat później powiedzieliśmy, że tak. Dzięki tym fatalnym targom pracy Lily dostała stanowisko księgowego na poziomie podstawowym w dużym przedsiębiorstwie produkującym części samochodowe. W ciągu pięciu lat awansowała na stanowisko kierownika do spraw płatności. Żyliśmy całkiem wygodnie z naszych dwóch dochodów bez dzieci. Jeśli chodzi o mnie, moje imperium detailingowe rozrosło się, stając się sklepem, do którego udają się właściciele luksusowych samochodów w całym stanie. Udało mi się nawet zdobyć kilku sławnych klientów. To zabawne, że jako detailer samochodowy kończysz na słuchaniu wszelkiego rodzaju soczystych plotek. Bogaci ludzie rozmawiają swobodnie przy pomocy, zakładając, że jesteśmy głusi lub nimi. Pomaga mi to, że mam też wiarygodną twarz. Więc nie było niczym niezwykłym, gdy około pół roku temu pewien znany klient został na dłużej, gdy skończyłem z jego Porsche dziewięćset jedenaście, najwyraźniej chętny do pogawędki. Panie Reeves, powiedział, podając mi swoją wizytówkę, jestem Vince Sloan, prywatny detektyw. Miałem nadzieję, że będę mógł skorzystać z pańskich usług. Uścisnąłem mu dłoń i zapytałem, jak mogę pomóc, zakładając, że potrzebuję floty samochodów lub furgonetek obserwacyjnych. Ale byłem zupełnie nie na miejscu. Proszę, mów mi Vince, nalegał. Przejdę od razu do sedna. Pracuję dla klienta, który podejrzewa, że jego żona jest niewierna lub przynajmniej na granicy. Żona mojego klienta jest księgową w Paylan Auto Parts. Niedawno zatrudnili nowego dyrektora, prawdziwego rekina o imieniu Declan Shaw.
Shaw ma reputację niszczyciela domów, jeśli rozumiesz, o co mi chodzi. Narzekał i jadł obiad z żoną mojego klienta, wysyłał kwiaty, flirtował z nim, robił wszystko. Na razie podręcznikowe rzeczy. Ale teraz poluje na weekendowe spotkanie. Mamy wiele elementów układanki, ale wciąż kilka luk do wypełnienia. Skinęłam głową, zaintrygowana, ale wciąż niepewna, co to ma wspólnego ze mną. Wtedy zaskoczyło. Lily pracowała w Paylan. Nagle chłonęłam każde słowo Vince'a. Musiał wyczuć, że moje zainteresowanie wzrosło. Miałem nadzieję, że pomożesz nam wypełnić te ostatnie fragmenty, kontynuował Vince. Ta postać Szawa zostawia małe prezenty i notatki na jej biurku. Ona je czyta, a następnie wrzuca do kosza na śmieci. Twoja ekipa obsługuje biura w Paylan, prawda? Myślisz, że mógłbyś kazać swoim ludziom mieć oko, może zbierać wszelkie rzeczy osobiste, które lądują w jej koszu na śmieci i przekazywać je mnie. Sprawdziłem to z moim zespołem prawnym, całkowicie legalne, ponieważ to śmieci. Mam też zielone światło od jej pracodawcy. Podniosłem brwi na tę ostatnią część. Dlaczego Paylan zgodził się pozwolić ciastu szpiegować jednego ze swoich pracowników? Vince musiał czytać mi w myślach. Wyciągnął wizytówkę i przesunął ją po moim biurku. Oto bezpośredni numer do C E O, jeśli mi nie wierzysz. Zadzwoń do niego. On wolałby nie mieć do czynienia z nieuniknionym pozwem o molestowanie seksualne, jeśli ten facet Shaw przekroczy granicę. Trochę korporacyjnego szpiegostwa to niewielka cena za uniknięcie tego bałaganu. Nazwisko C E O na wizytówce było znajome. Miałem go już w kontaktach. Nie mówiąc nic Vince'owi, wyciągnąłem komórkę i wybrałem numer. Odebrał po pierwszym sygnale. Atlas, wiem, dlaczego dzwonisz, powiedział bez wstępu. Wiem, że Vince Sloan siedzi w twoim biurze. Masz moje pełne prawo przekazać mu i jego zespołowi wszelkie materiały niefirmowe. Mój prawnik ma sporządzić oficjalny list, w którym to stwierdzi. Będziesz mieć to w swojej skrzynce odbiorczej w ciągu godziny. Muszę lecieć, Vince czeka na mnie w holu. Ale zadzwoń do mnie bezpośrednio, jeśli będziesz czegoś potrzebować. Po tych słowach rozłączył się, zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć. Odwróciłem się do Vince'a, który szczerzył zęby jak kot, który zjadł kanarka. Po prostu skinąłem głową. Dobra, jestem w środku. Daj mi cały opis, a moi ludzie zaczną segregować jej śmieci. Sam to przejrzę tutaj w sklepie, a ty możesz wpadać każdego ranka o dziesięć, żeby je odebrać. Pracujesz dla ciebie. Vince sięgnął przez biurko, żeby uścisnąć mi dłoń. Idealnie. Jutro rano kurier przyniesie mi dossier ze zdjęciami i większą ilością szczegółów. Ale ogólnie rzecz biorąc, bądźcie czujni na peregany z przytulnych lunchów lub późnych kolacji, miłosne liściki, dostawy kwiatów, tego rodzaju niezbite dowody.
Mając plan gotowy, Vince wyruszył, a ja zwołałem spotkanie z liderami mojej ekipy, aby poinformować ich o misji płaszcza i szpady. Przez następne dwa miesiące ściśle współpracowaliśmy z Vincem i jego agencją. W końcu przyszedł do mnie i powiedział, że mają więcej niż wystarczająco dowodów. Żona wymknęła się z Shawem po długim lunchu, a ludzie Vince'a byli w stanie śledzić ich do motelu. Klient złożył pozew o rozwód tego samego dnia. Potem życie wróciło do normy, przynajmniej tak myślałam. Około tydzień później zauważyłam, że Lily wydawała się rozproszona i nerwowa. Ciągle sprawdzała telefon i była niezwykle skryta ze swoją torebką i torbą na laptopa. Próbowałam swobodnie zapytać, czy wszystko w porządku, ale mnie zbyła, mówiąc, że to tylko stres w pracy. Ona również spędzała długie godziny w biurze. Na początku nie przywiązywałem do tego większej wagi. Nadchodził termin rozliczeń kwartalnych, a to był jej najbardziej pracowity okres w roku. Ale wtedy Mona, jedna z moich najstarszych pracownic, która była ze mną odkąd byłam jednoosobową działalnością, poprosiła o prywatną rozmowę. Mona była dla mnie kimś więcej niż pracownicą. Była matką, której nigdy nie miałam, zawsze się mną opiekowała, szybko udzielała mądrych rad i pocieszała mnie ramieniem. Była ode mnie starsza o dobre trzydzieści lat, ale bystra jak brzytwa. Gdy usiadła na krześle naprzeciwko mojego biurka, zauważyłem, że coś ją trapi. Wzięła głęboki oddech i od razu się wciągnęła. Atlas, kochanie, nie wiem, jak to powiedzieć, więc powiem to wprost, zaczęła, marszcząc brwi z troską. Pamiętasz, jak kilka miesięcy temu pomagaliśmy temu detektywowi? Skinęłam głową, marszcząc własne czoło. Dokąd ona zmierzała? Cóż, jak wiesz, moja trasa została zmieniona i teraz obsługuję biura w Pailan, kontynuowała ostrożnie Mona. A ten facet, którego śledziliście, ta postać Shawa, widziałem, jak węszył przy biurku Lily. Krew mi zmroziła krew. Dałem jej znak, żeby mówiła dalej. Wczoraj zauważyłem na jej biurku duży bukiet czerwonych róż. Na początku nie zwróciłem na to większej uwagi. Pomyślałem, że może to ty je wysłałeś. Ale potem zobaczyłem kartkę. Sięgnęła do kieszeni i wyciągnęła małą kopertę, przesuwając ją w moją stronę. Wyjąłem ją z jej kosza. Pomyślałem, że powinieneś ją zobaczyć. Drżącymi rękami otworzyłam kartkę i przeczytałam wiadomość. Moja najdroższa Lily, słowa nie mogą wyrazić mojej wdzięczności za twoją pomoc w odnowieniu mojego kontraktu z Pailan. Bez ciebie byłabym zgubiona. Proszę, pozwól mi zabrać cię na lunch. Umieram z chęci zobaczenia twojej pięknej twarzy. Twoja, Declan.
Zobaczyłem czerwień. Kwiecisty język, śmiałe założenia, wszystko było aż za dobrze znane. Wróciłam myślami do początkowego pobrania przez Vince'a tego Declana Shawa, jak żerował na samotnych lub zaniedbanych żonach, odciągając je od mężów pustymi pochlebstwami i fałszywymi obietnicami. A teraz nastawił się na moją Lily. Po moim trupie, pomyślałem. Podziękowałem Mani wylewnie, obiecując, że będę ją informował na bieżąco. Ścisnęła mnie pocieszająco za ramię, wychodząc z mojego biura, rzucając mi współczujące spojrzenie. W chwili, gdy drzwi zamknęły się za nią, chwyciłem telefon i wybrałem numer Vince'a. Odebrał po drugim sygnale. Atlas, czemu zawdzięczam tę przyjemność? Zapytał, jego ton był radosny. Szybko przekazałem mu informację Mouni. Moje słowa były urywane i przeplatane ledwo powstrzymywaną wściekłością. Vince gwizdnął cicho. Miałem przeczucie, że Snake znów będzie polował. Nadal mam go w ogonie. Wygląda na to, że jesteś mężem numer trzy, który dołączył do show Survivors Club. Pozostała dwójka. Czy oni wiedzą o sobie nawzajem? Zapytałam, a mój umysł już wirował od pomysłów, jak postępować. Vince zaśmiał się ponuro. Teraz już tak. I zgodzili się podzielić moje honorarium, żeby mieć go na oku dwudziestego czwartego lipca. Chcesz wziąć udział w tym układzie? Oczywiście, odpowiedziałem bez wahania. Co dalej? Vince zrobił pauzę, żeby przerzucić jakieś papiery. Myślę, że powinniście się spotkać, wymienić notatki. Dlaczego nie przyjdziesz do mojego biura dziś po południu, powiedzmy o trzy? Przyprowadzę tu pozostałych dwóch i możemy opracować strategię. Dokładnie o drugiej pięćdziesiąt pięć wkroczyłem przez drzwi agencji detektywistycznej Vince'a, adrenalina już buzowała. Przywitał mnie mocnym uściskiem dłoni i zaprowadził do sali konferencyjnej, gdzie siedzieli dwaj inni mężczyźni, wyglądający na równie niespokojnych i wkurzonych, jak ja się czułem. Vince szybko się przedstawił. Atlas, poznajcie Gabe'a Delaneya i Hanka Bridgesa. Gabe, Hank, to jest Atlas Reeves. Okazuje się, że wy trzej jesteście członkami bardzo niefortunnego klubu. Żona Gabe'a pracuje z Shaw w Paylan. Żona Hanka jest nauczycielką, a Paylan sponsoruje drużynę robotyki, którą trenuje. Shaw był mentorem zespołu, wykorzystując to jako pretekst, by zbliżyć się do niej. Atlas właśnie dowiedział się, że Shaw teraz próbuje poderwać swoją żonę Lily, która kieruje księgowością w Paylan. Wszyscy wymieniliśmy ponure skinienia głową na znak solidarności. Vince oprowadził nas po dowodach, które zebrał do tej pory. Rachunki za przytulne kolacje, miłosne notatki, sugestywne teksty i e-maile.
Shaw był przewidywalny. Miał ten sam podręcznik dla każdej kobiety. Obdarzał je uwagą, sprawiał, że czuły się pożądane i doceniane, obiecywał im gruszki na wierzbie. Wydaje się, że podnieca go wiedza męża, wyjaśnił Vince z obrzydzeniem. Chce, żeby czuły się bezsilne, jakby był lepszym człowiekiem. Prawdziwy kawał roboty, ten facet. Tylko w zeszłym roku udokumentowałem kilkanaście rozwodów, które do niego doprowadziły. Poszperałem trochę i odkryłem, że Paylan nie jest jego pierwszym rodeo. Miał niezły raban w swojej ostatniej pracy w Chicago, dopóki nie został pozwany przez grupę wściekłych byłych. Paylan zawarł ugodę pozasądową i wysłał go tutaj. Wygląda na to, że właśnie wypuścili go na świeże cele. Gabe uderzył pięścią w stół, jego twarz była pokryta wściekłością. Musimy powstrzymać tego drania. Musi dostać nauczkę. Nie pozwolę mu zniszczyć mojej rodziny. Mam dwie małe dziewczynki w domu. Potrzebują swojego tatusia. Hank i ja wymamrotaliśmy zgodę. Vince podniósł rękę. Jestem z wami, panowie. Ale musimy być w tym mądrzy. Nie możemy zrobić nic, co mogłoby zagrozić śledztwu lub jakimkolwiek przyszłym działaniom prawnym. Oto, co proponuję. Spotkanie zakończyło się tym, że wszyscy byliśmy na tej samej stronie. Vince stworzył grupowy tekst, abyśmy mogli dzielić się wszelkimi nowymi wydarzeniami w czasie rzeczywistym. Gabe i Hank wydawali się czerpać pewną pociechę z tego, że nie są sami w tym koszmarze. Uścisnęliśmy sobie dłonie i rozeszliśmy się. W ciągu następnego tygodnia zachowanie Lily stało się bardziej nieprzewidywalne. Niektóre noce była wyjątkowo uczuciowa, inne zimna i zdystansowana. Starałem się zachowywać, jakby wszystko było normalne. Ostatnią rzeczą, jakiej chciałem, było dać jej znać, że jestem na tropie jej małego sekretu. Pewnego wieczoru Mona pojawiła się w domu. Byłem zaskoczony, widząc ją, ale zaprosiłem ją do środka. Wyglądała, jakby postarzała się o dekadę od naszej rozmowy w moim biurze. Z ciężkim westchnieniem sięgnęła do torebki i wyciągnęła zmiętą kartkę papieru. Nienawidzę być posłańcem kolejnych złych wieści, powiedziała cicho, ale znalazłam to upchnięte w szufladzie biurka Lily, kiedy sprzątałam jej biuro dziś wieczorem. Podała mi papier, a ja go wygładziłam, z sercem w gardle. To było wydrukowane potwierdzenie rezerwacji hotelowej. Na nadchodzący weekend. Dwie osoby. Nazwiska na rezerwacji: Declan Shaw i Lily Reeves. Myślałem, że zwymiotuję. Przez cały ten czas tylko ją zmiękczał, żeby ją zabić. A teraz zamierzał to zrobić. Podziękowałem Mani i odprawiłem ją, obiecując, że będę ją informował. Następnie chwyciłem telefon i wysłałem wiadomość do grupy.
W ciągu kilku sekund mój ekran rozświetlił się lawiną odpowiedzi. Gabe, ten sukinsyn. To samo, co zrobił z Tanią. Zabrał ją do jakiegoś odosobnionego B B na północy stanu. Hank, czy wiemy, gdzie jest hotel? Może moglibyśmy ich złapać na gorącym uczynku. Vince, odradzałbym to. Zbyt ryzykowne. Mogłoby się to bardzo źle skończyć. Atlas, muszę skonfrontować się z Lily. Dziś wieczorem. Zakończ to, zanim zajdzie dalej. Vince, stąpaj ostrożnie. Atlas. Nie chcesz, żeby poczuła się zaskoczona. To może ją odepchnąć. Gabe, Vince ma rację. Kiedy skonfrontowałem się z Tanią, stanęła w obronie, powiedziała, że jestem paranoikiem. Gaslit mnie do cholery. Hank, no i co? Po prostu usiądziemy i pozwolimy, żeby to się stało. Pozwolimy mu wygrać? Atlas, nie ma szans. Mam pomysł. Ale będę potrzebował waszej pomocy, żeby to zrobić. Przedstawiłem swój plan. To było zdrowaś Mario, ale nie miałem już opcji. Gabe i Hank szybko zgłosili swoją pomoc. Nawet Vince zgodził się odegrać swoją rolę. Umówiliśmy się, że skontaktujemy się rano, aby dopracować szczegóły. Siedziałam pół nocy, rozmyślając nad każdym scenariuszem, kwestionując siebie. Ale w końcu wiedziałam, że muszę walczyć o moje małżeństwo. O Lily. Nawet jeśli oznaczało to jej utratę. Następnego ranka byłem na krawędzi. Ledwo mogłem przełknąć kawę i tosty. Lily natomiast była uśmiechnięta i gadatliwa. Robiło mi się niedobrze na myśl o tym, że grała rolę kochającej żony, kiedy wiedziałem, co knuje za moimi plecami. Dokładnie o dziesięć rano zadzwonił dzwonek do drzwi. Zerwałem się, żeby odebrać, zanim Lily zdążyła. Na ganku stał mężczyzna o kamiennej twarzy w tanim garniturze. Atlas Reeves? Zapytał szorstko. Skinąłem głową. Zostałeś obsłużony. Wcisnął mi w ręce kopertę manilową i odwrócił się na pięcie. Lily wpadła do holu z szeroko otwartymi oczami. Atlas, co się dzieje? Kto to był? Nie odpowiedziałam. Po prostu rozdarłam kopertę drżącymi rękami. W środku był stos papierów. Na górze pozew o rozwód. Moje serce stanęło. Atlas, co to jest? Co się dzieje? Głos Lily był piskliwy, spanikowany. Wziąłem głęboki oddech i zmusiłem swój głos, żeby mnie nie zdradził.
Mógłbym zapytać cię o to samo, Lily. Ale myślę, że oboje wiemy. Podałem jej papiery, patrząc, jak kolor odpływa z jej twarzy. Przerzucała je gorączkowo. Jej oczy skanowały strony. Kiedy dotarła do obciążających dowodów, potwierdzenia z hotelu, liścików miłosnych, jednoznacznych e-maili, zgięła się. Mogę wyjaśnić, szepnęła Lily, a łzy napłynęły jej do oczu. To nie jest to, na co wygląda. Prychnęłam. Naprawdę? Bo wygląda na to, że miałaś romans ze swoim współpracownikiem. Planujesz romantyczny wypad za moimi plecami. Kłamałeś mi przez tygodnie, może miesiące. Powiedz mi, którą część źle zinterpretowałem. Lily kilka razy otworzyła i zamknęła usta, ale nie wydobyło się z nich żadne słowo. Wyglądała na całkowicie pokonaną. Prawie mi jej było żal. Prawie. Atlas, proszę, w końcu się udusiła. Nigdy nie chciałem, żeby to się wydarzyło. Po prostu wymknęło się spod kontroli. Byłem zdezorientowany, pochlebiony uwagą. Ale przysięgam, że nigdy z nim nie spałam. Nie mogłam tego zrobić. Kocham cię. Pokręciłam głową ze smutkiem. Chciałabym w to uwierzyć, Lily. Ale zaufanie przepadło. Złamałeś nasze przysięgi. Złamałeś mi serce. Nie widzę, jak możemy się z tego podnieść. Lily rozpłakała się. Papiery spadły na podłogę, gdy zakopała twarz w dłoniach. Walczyłam z chęcią pocieszenia jej. Musiałam pozostać silna. Właśnie wtedy mój telefon zabrzęczał z przychodzącą wiadomością od Vince'a. Orzeł wylądował. Czekajcie. Wziąłem głęboki oddech. Czas ruszać. Jak na zawołanie, dzwonek do drzwi zadzwonił ponownie. Lily poderwała głowę. Jej oczy rozszerzyły się ze strachu. Wiedziała, kim jest. Zebrałam się w sobie i poszłam odebrać. Tam, w moich drzwiach, stał ten sam człowiek. Declan Shaw. Wyglądał jak jeleń w świetle reflektorów, wyraźnie nie spodziewając się mnie zobaczyć. Zanim widziałem Vince'a i jego zespół, kamery kręciły. Co to, do cholery, jest? Wybełkotał Shaw, próbując się cofnąć. Ale Gabe i Hank wyszli z krzaków, blokując mu drogę ucieczki. To, powiedziałem spokojnie, jest interwencja. Naprawdę myślałeś, że możesz po prostu wkroczyć i ukraść mi żonę? Zniszczyć moje małżeństwo. Nie na mojej zmianie, kolego. Twarz Shawa wykrzywiła się w paskudnym uśmieszku. Twoja żona przyszła do mnie z własnej woli. Splunął. Nie moja wina, że nie potrafiłeś jej zadowolić. Rzuciłem się na niego, ale Vince mnie powstrzymał. Nie jest tego wart, mruknął mi do ucha. Mamy wszystkie dowody, których potrzebujemy.
Jego tyłek to trawa. Jakby dla podkreślenia słów Vince'a, nadjechały dwa radiowozy z wrzaskiem i migającymi światłami. Umundurowani funkcjonariusze wybiegli, kierując się prosto do Shawa. Próbował uciekać, ale Gabe i Hank złapali go, rzucając nim o ścianę domu. Declan Shaw, jeden z policjantów, powiedział, zakładając mu kajdanki, że jest pan aresztowany za wymuszenie, oszustwo i nagabywanie. Ma pan prawo zachować milczenie. Kiedy odczytali mu jego prawa i wepchnęli go do tyłu radiowozu, Lily wybiegła na ganek, wciąż szlochając. Atlas, zawołała, wyciągając do mnie rękę. Tak mi przykro. Tak mi wstyd. Proszę mi wybaczyć. Możemy to rozwiązać. Zrobię wszystko. Delikatnie ją odepchnąłem. Mnie też jest przykro, Lily. Przepraszam, że do tego doszło. Ale nie mogę tego po prostu zamieść pod dywan. Byłeś gotowy wyrzucić nasze wspólne życie. To nie jest coś, o czym mogę zapomnieć. Lily osunęła się na ziemię, obejmując się i płacząc. Musiałam się mocno powstrzymywać, żeby jej nie wziąć na ręce. Ale musiałam być stanowcza. Vince położył mi rękę na ramieniu. Postąpiłeś słusznie, Atlas. Wiem, że teraz tak się nie czujesz, ale wszystko będzie dobrze. Oboje. To jest dno. Jedyna droga prowadzi w górę. Skinęłam głową, patrząc, jak policjanci odjeżdżają z Shaw. Gabe i Hank poklepali mnie po plecach, zanim wsiedli do samochodu Vince'a. A potem zostaliśmy sami, ja i Lily. Pomogłem jej stanąć na nogi i poprowadziłem ją z powrotem do środka. Przylgnęła do mnie jak do koła ratunkowego, a jej łzy moczyły moją koszulę. Posadziłem ją na kanapie i nalałem jej mocnego drinka. Wypiła jednym haustem. Co teraz? Zapytała chrapliwie, nie patrząc mi w oczy. Westchnąłem ciężko. Teraz zbieramy kawałki. Zabieramy cię na terapię. Sprawdzamy, czy jest coś jeszcze do uratowania. Ale Lily, chcę, żebyś zrozumiała powagę tego, co zrobiłaś. Zaufanie jest zniszczone. Będzie trzeba włożyć dużo pracy, żeby je odbudować, jeśli w ogóle możemy. Lily skinęła głową, a świeże łzy spływały jej po policzkach. Wiem. Jestem gotowa zrobić wszystko, co trzeba, Atlas. Nie mogę cię stracić. Jesteś całym moim światem. Wziąłem ją za rękę, przesuwając kciukiem po jej knykciach. Dzień po dniu, Lil. To wszystko, co możemy zrobić. Dzień po dniu. Następne kilka miesięcy to była mgła prawników, rozpraw sądowych i sesji terapeutycznych. Shaw ostatecznie przyjął ugodę, zgadzając się na wysoką grzywnę i obowiązkową terapię w zamian za wycofanie zarzutów nakłaniania. Pajlan zwolnił go na miejscu. Ostatnio słyszałem, że wrócił z podkulonym ogonem.
Co do Lily i mnie, postanowiliśmy się rozstać na jakiś czas. Ona przeprowadziła się do swojej siostry i rzuciła się w indywidualną terapię. Skupiłam się na swoim biznesie i własnym uzdrowieniu. To była najtrudniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłam, ale wiedziałam, że oboje potrzebujemy przestrzeni, aby wszystko przetworzyć. Powoli, ale pewnie, odnaleźliśmy drogę powrotną do siebie. Zaczęliśmy od randek przy kawie, potem przeszliśmy do kolacji. Rozmawialiśmy godzinami, naprawdę rozmawialiśmy, jak nie rozmawialiśmy od lat, oboje przyznaliśmy się do błędów i zobowiązaliśmy się do bycia lepszymi partnerami. Po sześciu miesiącach rozłąki Lily wróciła do domu. Nie było łatwo, ale byliśmy zdeterminowani, żeby to zadziałało. Kontynuowaliśmy terapię par i poświęcaliśmy czas na regularne spotkania kontrolne. Stopniowo zaufanie zaczęło się odbudowywać. Teraz, rok później, mogę szczerze powiedzieć, że jesteśmy silniejsi niż kiedykolwiek. Przetrwaliśmy najgorszą burzę w naszym życiu i wyszliśmy z niej obronną ręką. Jesteśmy bardziej szczerzy, bardziej celowi. Nie traktujemy siebie nawzajem jak coś oczywistego. Chciałbym móc powiedzieć to samo o Gapie i Hanku. Mimo wszelkich starań ich małżeństwa nie wytrzymały zdrady. Rozwód Gape'a został sfinalizowany kilka miesięcy temu. Hank i jego żona wciąż są w zawieszeniu. Jeśli chodzi o Szawa, słyszałem z plotek, że sam zasmakował w swoim lekarstwie. Podobno zaczął spotykać się z kobietą, którą poznał na terapii, tylko po to, by dowiedzieć się, że ona też go umawiała ze swoją byłą. Karma to suka. Patrząc wstecz, jestem wdzięczna za lekcje, jakkolwiek bolesne by one nie były. Dowiedziałam się, że miłość nie jest jakąś bajką, to wybór, którego dokonujesz każdego dnia. Ona się pojawia, nawet gdy jest ciężko. Zwłaszcza, gdy jest ciężko. Lily i ja nie jesteśmy idealni, ale jesteśmy zobowiązani do bycia razem idealnie niedoskonałymi. I to mi wystarcza.